Dzień dobry. Tym razem zwracam się do rodziców dzieci od klasy 0 do klasy 6 szkoły podstawowej z Żerania i okolic, a szczególnie do tych, których dzieci chodzą do szkoły przy ulicy Myśliborskiej, przy ulicy Płużnickiej i do tych, którzy mieszkają w okolicy ulicy Krzyżówki i ulicy Marywilskiej. Chcieliśmy dać Wam znać, że ruszyła już nasza akcja wiosennych zapisów na nasze kursy języka angielskiego. Czemu warto zgłosić się do nas jeszcze przed wakacjami? Przede wszystkim dostaniecie zaproszenie na nasz dzień otwarty w drugiej połowie czerwca. Dzieci z klas 0, 1, 2 i 3 będą miały okazję wziąć udział w lekcji pokazowej. Tutaj prowadzimy kursy metodami licencjonowanymi, metodą Teddy Eti i metodą Savvy Ed, o których dużo możecie przeczytać w naszych postach, na naszej stronie i bardzo chętnie oczywiście o nich opowiemy na dniu otwartym. Dzieci od klasy czwartej do szóstej zaprosimy na spotkanie dotyczące programów National Geographic Learning. Będziecie mogli zapewnić Waszemu dziecku miejsce w grupie. Dostaniecie od nas gwarancję ceny z tego czerwca, która potem może ulec zmianie. I możecie sobie spokojnie pojechać na wakacje. Przypominamy Wam się na koniec sierpnia, na początku września z wszystkimi szczegółami już danej grupy, danego kursu. Natomiast wiemy, że może się u Was jeszcze sporo wydarzyć, czy w Waszych życiach, czy w Waszych grafikach. Także spokojnie, macie od nas gwarancję pełnego zwrotu kosztów i we wrześniu, i jeszcze przez pierwsze 2 tygodnie startu kursu, bo też wiemy, że możecie chcieć, żeby Wasze dzieci jeszcze przyszły, zobaczyły, poczuły, czy na pewno chcą się tutaj u nas uczyć cały rok. Także serdecznie zapraszamy do zapisów. Do zobaczenia.